Nie mogę sobie jeszcze poradzić z odbijającą się lampą pierścieniową w moich okularach. Demi, co spowodowało, że wyjechaliście właśnie do Islandii? Czym się tam zajmujecie? Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam Ciebie również, Elży, bardzo serdecznie i wszystkim Wam odpowiem na to pytanie. Co takiego się wydarzyło w naszym życiu, że zdecydowaliśmy się zamieszkać w krainie lodu i ognia? Tak więc historia naszej emigracji rozpoczyna się w 2015 roku, kiedy ja wraz z moją mamą poleciałyśmy do Islandii na typowy wyjazd turystyczny na tydzień. To był początek maja, tak więc można powiedzieć, że udałyśmy się na taką przedłużoną majówkę, ale to też był trochę prezent ode mnie dla mojej mamy z okazji jej urodzin, ponieważ moja mama obchodzi urodziny właśnie w maju. To moja mama zaszczepiła we mnie pasję do podróżowania po świecie. Dzięki mojej mamie miałam też okazję mieszkać w Japonii, kiedy byłam mała. Miałam taki piękny epizod w swoim dzieciństwie. W Japonii chodziłam do szkoły podstawowej. Tak więc nasz wspólny z mamą wyjazd do Islandii nie był naszym pierwszym, nie był też takim najbardziej egzotycznym, ale był po kilkuletniej przerwie od naszego wspólnego podróżowania, ponieważ wtedy właśnie od paru lat zazwyczaj podróżowałyśmy ze swoimi partnerami, a nie razem. Na początku miałam taki pomysł, żeby właśnie to Damian poleciał ze mną do Islandii, ale wtedy nie mógł, bo praca, bo studia, bo życie. A ja wpadłam na Islandię, dlatego że kiedy uczyłam się do egzaminów przed sesją, to w przerwie szperałam po internecie i przypadkowo wyświetliła mi się reklama tanich biletów lotniczych właśnie do Islandii. I nie były to tanie linie lotnicze, tylko właśnie rejsowe, tak więc uważałam, że to jest genialny pomysł, żeby właśnie skorzystać z tej oferty, zaprosić moją mamę i właśnie polecieć do Islandii. Znalazłam też w bardzo dobrej cenie noclegi w Reykjaviku, który właśnie stał się naszą bazą wypadową. Mieszkałyśmy wtedy w dzielnicy Miot, tak więc miałyśmy blisko do przystanku autobusowego, do dużego sklepu. Naprawdę ta nasza baza wypadowa znajdowała się w bardzo komfortowym dla nas miejscu. A na miejscu, czyli w Islandii, podróżowałyśmy za pośrednictwem lokalnych biur podróży, ponieważ pomimo tego, że ja wtedy już od paru lat miałam prawo jazdy, to jednak na co dzień nie jeździłam samochodem I bałam się wypożyczyć samochód jeszcze za granicą, a moja mama nie miała prawa jazdy, więc i tak byłyśmy skazane właśnie na podróżowanie z innymi turystami, dużymi autokarami, ale muszę powiedzieć, że te wycieczki były bardzo dobrze zorganizowane i na przestrzeni czasu, kiedy już od kilku lat podróżuję po Islandii indywidualnie, samodzielnie, samochodem, to wciąż mogę je polecić. Naprawdę były spoko. Raz faktycznie udało nam się pojechać na wycieczkę samochodem, kiedy przypadkowo w internecie poznaliśmy Polaków, którzy pracowali w Islandii i na koniec swojego pobytu w tym kraju podróżowali po Islandii i tak myśmy się skrzyknęli, umówili, że tego jednego dnia razem z nimi będziemy podróżować i zrobiliśmy wtedy jedną z najsłynniejszych tras turystycznych w Islandii, w sumie najsłynniejszą, najbardziej znaną, czyli Złoty Krąg. Podróż udała nam się fantastycznie, miałyśmy mega szczęście też do pogody, ponieważ wiele osób straszyło nas, że na Islandii zawsze jest zimno, zawsze wieje, zawsze pada, a my w zasadzie przez cały ten tydzień miałyśmy super słoneczną pogodę, piękną niebieskie niebo i wcale tak nie wiało. W zasadzie tylko podczas jednej wycieczki w jednym miejscu zerwał się silniejszy wiatr, ale to było fantastyczne doświadczenie. I tylko jeden raz przez krótki moment pod koniec dnia, wieczorem, więc po wycieczce w Reykjaviku się rozpadało, ale też to nie był duży deszcz. Islandia niesamowicie nam się spodobała. Po przyjeździe aż trudno było nam opisać słowami to doświadczenie. Ja też wtedy studiowałam na Wydziale Geologicznym, tak więc miałam dużo przedmiotów geologicznych, więc na tę Islandię patrzyłam chyba przede wszystkim z geologicznego punktu widzenia. Czułam się trochę, jakbym była na praktykach studenckich, tak jakbym miała na żywo to, o czym się uczyłam na studiach. No, przede wszystkim ten mój ulubiony dział geologiczny, czyli skały magmowe, wulkany i tak dalej, i tak dalej. Kiedy byłyśmy już na lotnisku i czekałyśmy na lot powrotny do Polski, weszłam sobie jeszcze do księgarni lotniskowej i kupiłam tę oto książkę. To jest dosyć gruba książka o geologii Islandii, bardzo znanego geologa, i tak sobie na nią patrzyłam, przeglądałam i myślałam, ona mi się jeszcze przyda. I faktycznie po paru latach mi się ona przydała. Wróciłyśmy do Polski, spotkałam się z Damianem i nie potrafiłam mu opowiedzieć, jak było na tej Islandii. Z Damianem też w tamtym czasie dosyć dużo podróżowaliśmy, w ogóle podczas studiów staraliśmy się nasz wolny czas poświęcać podróżom, tym małym, tym większym, po Polsce czy za granicę. Faktycznie udało nam się kilka krajów razem zwiedzić, byliśmy na kilku kontynentach, w Azji, Afryce, Ameryce. I też obracaliśmy się w środowisku podróżniczym. Naszymi znajomymi byli wtedy przede wszystkim właśnie podróżnicy, blogerzy podróżniczy i wtedy to też był taki czas, kiedy wiele osób, wiele blogerów podróżniczych udawało się w podróże dookoła świata. Dlatego nam też wtedy bardzo marzyła się taka wielka podróż. I w pewnym momencie ogłosiliśmy w naszych mediach społecznościowych, ponieważ my też prowadziliśmy bloga podróżniczego, kanał na YouTubie podróżniczy i po prostu media społecznościowe. Nazywaliśmy się wtedy Romantic Vagabonds. W każdym razie no, mieliśmy tam grupę odbiorców i ogłosiliśmy, że po ukończeniu studiów udajemy się w wielką podróż dookoła świata, którą nazwaliśmy romantyczną podróżą dookoła świata. Tak więc nasi znajomi, rodzina, grupa odbiorców internetowych czekała na tę podróż, a my nagle oznajmiliśmy, że nie, nie lecimy, nie udajemy się w podróż dookoła świata, tylko przeprowadzamy się do Islandii. Po moim powrocie do Polski z tej krótkiej tygodniowej wycieczki z moją mamą do Islandii, mówiłam Damianowi, że jak najszybciej musimy tam razem polecieć, żeby zobaczył to, co ja zobaczyłam, żebyśmy więcej razem jeszcze zobaczyli, wiadomo, ponieważ tak mi się tam podobało, było tak cudownie, pięknie, atmosfera, klimat tego kraju w ogóle, wow, rewelacja, coś zupełnie innego, że musi to jak najszybciej doświadczyć. Ta Islandia cały czas nie dawała spokoju, myśl o podróży tam. I ta myśl u mnie nagle zamieniła się w chęć zamieszkania w tym kraju. Po prostu tak mi się wzięło. Powiedziałam to Damianowi, Damian uznał, no okej, możemy spróbować. W sumie nie mamy niczego do stracenia, nie palimy za sobą mostów, możemy spróbować, najwyżej wrócimy, zaczniemy od początku, wrócimy do poprzedniego pomysłu. No miałam takie wewnętrzne przeczucie, że to będzie dobry krok, że to będzie dobra decyzja i w ogóle byłam przeświadczona, że jak pojedziemy do Islandii, to na pewno wszystko nam się dobrze ułoży i będzie nam się dobrze żyło i tak dalej, i tak dalej. No ja byłam totalnie oszołomiona, zachwycona Islandią, no śmieję się, że Islandia rzuciła na mnie czar. I to może brzmi naiwnie, bo przecież ja nawet turystycznie dobrze nie poznałam tego kraju, kompletnie nie wiedziałam, jak się w Islandii mieszka na co dzień, jakie ten kraj ma problemy, ale tak czułam w głębi serca, że to jest to, że my musimy to zrobić. To Damian miał tutaj więcej do stracenia, ponieważ miał dobrą pracę, bardziej takie ustabilizowane życie. Natomiast ja byłam w takim momencie swojego życia, że dopiero podejmowałam decyzję, co chcę robić dalej. Czyli jak skończę studia, to albo będę realizowała swoje muzyczne marzenia, projekty, albo całkowicie poświęcę się podróżom, albo będę robić doktorat. Tak więc ja po prostu byłam oszołomiona, zachwycona Islandią i dlatego chciałam się do niej przeprowadzić, a nie były to żadne inne powody, motywy, nie wiem, na przykład finansowe. Decyzję o przeprowadzce podjęliśmy mniej więcej rok przed ukończeniem studiów. Tak więc taki mieliśmy plan, że po studiach pakujemy się i lecimy z biletem w jedną stronę do Islandii. Podczas tego roku trochę się do tej Islandii przygotowywaliśmy, do tej emigracji. Co to znaczy? Czytaliśmy różne książki o Islandii, oglądaliśmy co mogliśmy, filmy, seriale, kanały na YouTubie, ale w większości to były materiały anglojęzyczne, ponieważ wtedy po polsku to tego było bardzo mało o Islandii. Teraz jest zupełnie inaczej, jest bardzo dużo kont na różnych portalach społecznościowych i dużo różnych blogów po polsku o Islandii, a wtedy tak łatwo z tym nie było. Dlatego też uczęszczaliśmy na różne prezentacje podróżnicze podróżników, którzy odwiedzili już Islandię i właśnie o tym kraju, o tych swoich podróżach po Islandii robili prezentacje, slajdowiska, prelekcje. Tak więc z różnych źródeł staraliśmy się czerpać wiedzę o Islandii. Nawet udało nam się zapisać na kurs języka islandzkiego w naszym rodzinnym mieście, czyli w Krakowie. W ogóle było niesamowite szczęście. No tak jakby wszystkie znaki na niebie mówiły nam: tak, Islandia to jest dobry pomysł. Ten kurs języka islandzkiego bardzo nam pomógł tutaj po przylocie, ponieważ byliśmy już trochę osłuchani z językiem islandzkim, nie brzmiał on dla nas jakoś dziwnie, umieliśmy coś powiedzieć, przedstawić się, jakieś takie, wiecie, podstawowe zwroty, umieliśmy czytać po islandzku, więc to nam bardzo pomogło. Kiedy planowaliśmy przeprowadzkę, no to oczywiście zastanawialiśmy się, jak się zaczepimy na tej Islandii. I w tamtych latach dosyć prosto było znaleźć pracę sezonową w Islandii, która dawała możliwość mieszkania w miejscu pracy, może nie za darmo, ale za drobną opłatą. I paru naszych znajomych właśnie tak mieszkało, żyło w Islandii, więc chcieliśmy najpierw właśnie pojechać do pracy sezonowej gdziekolwiek, na jakąś islandzką wieś, a potem przeprowadzić się do stolicy Islandii. Ale ponieważ prowadziliśmy od zawsze różne konta w internecie, to wydaje mi się, że na moim dawnym kanale na YouTubie z nauką japońskiego właśnie tam nawiązała ze mną kontakt Polka, która od wielu lat mieszkała już na Islandii i powiedziała, że jak się przeprowadzamy do tej Islandii, bo ja właśnie ogłosiłam w internecie, że przeprowadzamy się do Islandii, to nas ugości w swoim domu w Reykjaviku. No i tak myśmy nawiązali kontakt, trochę ze sobą rozmawialiśmy, no i jakby podjęliśmy decyzję, że zaczniemy właśnie u tej osoby i ostatecznie skończyło się na tym, że wynajęliśmy u niej pokój na jakieś 2,5-3 tygodnie, ponieważ tak szybko potem Udało nam się wynająć nasze pierwsze mieszkanie w Islandii. Mieliśmy w tym naprawdę dużo szczęścia, ponieważ wcale nie tak szybko, nie tak łatwo jest tutaj wynająć mieszkanie, chociaż to zawsze zależy, jak komu się uda, ale wtedy faktycznie pamiętałam, że nowo poznani Polacy tutaj w Islandii byli naprawdę zdumieni, że tak szybko i to jeszcze od agencji mieszkaniowej udało nam się wynająć mieszkanie. I na ten wynajem poświęciliśmy całe, wszystkie nasze oszczędności, które przywieźliśmy z Polski. To było około 20 tysięcy złotych, tak więc musieliśmy wynająć ten pokój od tej Polki poznanej w internecie, wpłacić kaucję na mieszkanie, które udało nam się wynająć, zapłacić czynsz i jeszcze za różne takie emigracyjne rzeczy tutaj na miejscu. No, tak więc te pierwsze miesiące nie były takie lekkie dla nas finansowo, ale jakby w tamtym momencie w ogóle nie czuliśmy się źle, w sensie wiedzieliśmy, że idziemy do przodu i wszystko się ułoży. Na początku pracowaliśmy na zmywaku przez pierwsze 3 miesiące, potem ta firma nas przeniosła do punktów gastronomicznych. Ja troszeczkę jeździłam po różnych firmach, po stołówkach różnych firm, korporacji, tam wydawałam jedzenie, sprzątałam i tak dalej. Po mniej więcej 8 miesiącach zrezygnowałam z tej pracy i udało mi się rozpocząć pracę w wypożyczalni samochodów dzięki nowo poznanej Polce, z którą do dziś się bardzo przyjaźnimy. Jesteśmy takimi pierwszymi albo jednymi z pierwszych znajomych i pierwszymi takimi bliskimi przyjaciółmi, którzy się poznali tutaj w Islandii. Tak więc dzięki tej poznanej Polce udało mi się uzyskać pracę w biurze, a to dlatego, że dała mi znać, że u niej się zwolniło miejsce i żebym odezwała się do tej firmy, a może mi się uda, ona mnie poleci i tak dalej, i tak dalej. No i się udało. I to było dla mnie fantastyczne doświadczenie, ponieważ najeździłam się tyloma modelami samochodów, że od tamtego momentu już w każdym czuję się bardzo komfortowo. Pracowałam tylko z językiem angielskim, absolutnie islandzki nie był tam wymagany, no bo pracowałam z turystami. Po paru miesiącach zaszłam w ciążę i Damian wtedy rzucił pracę w gastro i zaczął szukać pracy w swoim zawodzie, czyli w informatyce. I po miesiącu mniej więcej zaczął pracować w firmie farmaceutycznej w dziale IT i właśnie w tej firmie pracuje do dzisiaj. I wyobraźcie sobie, że szef Damiana zadzwonił do niego w dniu jego urodzin, Damiana urodzin, i powiedział mu: cześć, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, dostajesz pracę. Bardzo po islandzku, bardzo miło. Ja przestałam pracować jeszcze w ciąży, w drugim trymestrze ciąży, ponieważ mój kardiolog powiedział, że dla mnie to już jest koniec, że ja muszę bardzo o siebie dbać z racji tego, że choruję poważnie na serce. Tak więc wtedy zrezygnowałam z pracy.
Urodziłam Kajetana i zajęłam się domem, rodziną i spełnianiem swoich marzeń. Tak więc zaczęłam przygotowywać się do nagrania swojej pierwszej płyty z muzyką świata. Ja śpiewam. Zaczęłam też uczyć się grać na skrzypcach. No i jeżeli chodzi o taką już bardziej pracę poważną, to zaczęłam pisać pierwszy polski, po polsku, przewodnik geoturystyczny po Islandii. Tak więc faktycznie między innymi ta książka zaczęła mi się bardzo przydawać. Tak więc ja oddałam się i muzyce, i geologii. Prowadzę też cały czas od początku w zasadzie naszej emigracji naszego bloga. Nasz syn urodził się w 2018 roku tutaj w Islandii. Ma na imię Kajetan, a jego drugie imię to Ragnar, które dostał na cześć tego, że właśnie urodził się tutaj w Islandii. Ja nigdy wcześniej siebie nie podejrzewałam, że mogłabym zamieszkać na północy, w tak chłodnym kraju, przez niektórych uważanym za depresyjny, bo zimą tu jest tak długo ciemno. Ale powiem Wam, że nam żyje się tutaj bardzo dobrze, odnaleźliśmy swoje miejsce na ziemi, nie narzekamy, zdajemy sobie sprawę z różnych wad tego kraju, ale absolutnie nie doskwierają nam one na co dzień. Uważamy, że lepszego miejsca dla nas nie mogliśmy znaleźć. I tak, i po prostu żyjemy normalnym, szczęśliwym, spełnionym, rodzinnym życiem. Dalej pracujemy na to, aby realizować siebie. Jest dobrze, jest pięknie z tymi krajobrazami, z tymi fajnymi ludźmi dookoła, zarówno Islandczykami, jak i poznawanymi tutaj na miejscu Polakami, bo Polaków tutaj naprawdę jest bardzo dużo. Oprócz tego, że moglibyśmy się częściej widywać z rodziną z Polski i przyjaciółmi z Polski, to niczego nam tutaj nie brakuje. Jesteśmy bardzo zadowoleni z edukacji, ze wszystkiego, ale myślę, że o zaletach, a także o wadach życia w Islandii opowiem Wam już w oddzielnych filmikach. Natomiast na dzisiaj myślę, że to tyle. Tak w skrócie wyglądała historia naszej emigracji do Islandii. Bye bye, bless bless!